99% fanów klocków prosi o Lego Wiedźmin, a przecież Lego Witcher już istnieje od dawna. Oto i on. Siemano, klockowe świry! Pewnie nie tego się spodziewaliście się, a spodziewaliście się wyjścia tutaj Geralta, a nie jakichś Minecraftów. No ale widzicie, ja kiedyś w Minecrafta dość dużo grałem, no ale KBC, to znaczy kompletny brak czasu spowodował, że nie mam czasu w niego grać. No ale pewnie spodziewaliście się, to nie KBC, tylko KBL, moi drodzy, czyli kiedyś było lepiej, no bo w tej serii się spotykamy, no i właśnie spotykamy się z zestawem Witcher. Jakież było moje zaskoczenie, gdy ja szukając sobie tego zestawu z Mixa, bo oczywiście pochodzi on z mojego sklepu przystańklocków.pl, jadę po tych nazwach, jadę, jadę, patrzę Witcher. Co? Mówię Lego Witcher i patrzę, a to takie coś. No ja dużo grałem w Minecrafta, nie dużo ogarniam. Ja nie jestem pewny, bo niby wydaje mi się, że byłem w tej krainie, że to jest to, przez to się portal przychodzi, nie? Co tam są te pazery na złoto świnie chyba, nie? Aczkolwiek to się nazywa właśnie Otchłań Witcher, prawda? Ta kraina, więc jakby no, ale to, co tutaj spotykamy, to nie wiem, no to są czarne szkielety, na pewno mamy tutaj, ale może wszystko faktycznie tutaj wam teraz przybliżę. No bo mamy tutaj dwa takie czarne szkielety i ja bym chyba nie dał sobie tak świetnie rady, gdybym nie miał tak świetnych znajomych jak chociażby Jasiozaur. No ale co to jest to już kompletnie nie mam pojęcia. Faktycznie, no postać śmieszna. Taka na ślizgaczach, żeby się jeszcze chwiała. No dla mnie średni efekt, no bo to się tak troszkę wala, przewala i tak dalej. On jest oczywiście tutaj troszkę ruchomy, także możemy go sobie w jakiś sposób ustawić, ale dla mnie jest to średnio i też przede wszystkim nie mam pojęcia, co to kurczę jest za postać. Jasiozaur, ratuj! Ano widzicie, jak to ze mną jest. Niby lubię Minecrafta, ale nawet grałem w niego, nie jakby na moim kanale gamingowym, ale nie na tyle, by tutaj wkręcać się nie wiadomo jak w postacie, co jest, kto jest, kim i tak dalej, ale spokojnie, ten to wiem, że jest Steve. No i spotykamy się tutaj w tym Witcherze. No i co my tutaj mamy, gdy usuniemy figurki? Oto jest tak kwadratowo, jak być powinno. No i tutaj widzimy tą lawę, tutaj parzy, tutaj lepiej nie stąpać, ale spokojnie, mamy tu przecież u góry takie, może nie wiadukt, ale bardziej most, przy czym trzeba uważać, bo niestety bardzo łatwo jest spowodować coś takiego i to miało być bardziej efektowne, no ale to może zajrzyjmy sobie, jak to wygląda z drugiej strony. Mamy tutaj ten element, który oczywiście wchodzi nam tutaj w miejsce. O, mamy tam taką dziureczkę, no i jeżeli to jest włożone, no to oczywiście te mosty są zablokowane. Moment, kiedy je wysuwamy, do tego momentu powoduje, że to nam się może zawalić, a te gumki są po to, żeby nam się to ładnie odbijało, a nie jeszcze porysowało stół i nie daj kloc zniszczyło, no właśnie kloc, bo musicie wiedzieć, że no co prawda teraz już jakość tych dark red, czyli bordowych się poprawiła, ale ja pamiętam, jak one jeszcze, znaczy nie pamiętam, bo na początku lat 2010 się nie bawiłem klockami, ale w miksach często mam ten kolor i on naprawdę na początku swojej kariery bardzo <laughs> łatwo się łamał. O Jezu, ile ja złamałem tych bordowych.
Dzisiaj już z nim jest trochę lepiej, jest trochę jakby więcej możliwości jednak, że nam się nie złamie w paluchach, jednakże no dalej cały czas, gdy tylko widzę ten kolor, to trzęsie się już po prostu cały bardziej niż na nawet widok tego tutaj oto stwora. No i poza tym to kraina wygląda w ten oto sposób, ale oczywiście to nie całość konstrukcji, bo jeszcze mamy coś takiego, czym jest wyrzutnia dynamitu. W zestawie mamy bowiem dwa takie dynamity, które możemy sobie włożyć tu, no i naciskając tutaj, jak widzicie, tę wajchę, możemy spowodować taki wystrzał. No akurat nie poleciało za popisowo, ale no właśnie chyba nie ma latać zbyt popisowo, no bo czekajcie. No tyle jeszcze poleci, ale aż mi konstrukcję wywinęło. Tutaj mamy jakieś właśnie takie skałki, tego typu elementy, właśnie po to, by móc sobie tutaj tak, no wystrzeliwać po prostu. Po co jest w ogóle to? Przecież tego nie było w instrukcji, nie wiem po co jest teraz ten krzyżak, no nieważne. Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o konstrukcje minecraftowe, no to bywały, myślę, lepsze. Oczywiście pewnie fani Witheru tutaj docenią jakby tą konstrukcję jak najbardziej, jednakże ja wolę te bardziej skomplikowane jednak niż takie po prostu. Jednakże jak wiecie, ja się po prostu nie znam, <laughs> więc ja wolę te ładne, zielone, kurcze, pszczółki, łąki i tego typu klimaty, niż taki surowy tutaj Wither. Chociaż na przykład widzicie, tutaj trzeba docenić te metody, jak to wszystko było pięknie budowane. No i zapewne ten stwór tutaj jest bardzo ważny. Czy coś więcej jeszcze mogę dodać? No jeszcze Steve'a tak naprawdę nie pokazałem, a tutaj faktycznie ta jego zbrójka zasługuje trochę na uwagę, ale to tyle. No i faktycznie mnie zawsze zastanawiało, jak te hełmy są minecraftowe robione. Nie, one nie mają żadnego studa, ale myślę, że wszyscy już fani Minecrafta, a nawet każdy randomowy człowiek już to wie, więc pokazuję to tylko tak pro forma. Ej, Steve, nie stawaj, przecież to jest lawa, podłoga to lawa, tylko tak naprawdę tym razem. No i tak, moi drodzy, prezentuje się zestaw o nazwie Wither. No i co tutaj dużo gadać, jest spoko, ale jak wiecie, nie został u mnie, tylko poszedł na mój sklep. Czy tam jeszcze jest? Nie wiem, ale wiem, że na pewno są bardzo drogie. Kurczę, byłem aż zdziwiony, ja myślałem, że Minecraft będzie tanio chodził po latach, a tu wbrew pozorom właśnie bardzo, kurczę, drogie są te zestawy. No ale fani oczywiście chętni zdobycia tych zestawów wyboru dużego nie mają, muszą wpadać na moją przystań, czy szukać tych zestawów na rynku wtórnym, no bo ten zestaw już ma ponad 5 lat, w związku z czym, no co tutaj dużo gadać, dawno wypadł ze sprzedaży. To są początki Minecrafta w Lego, no więc chyba jednak to musi być jakiś kultowy zestaw, bo dużo osób mi obserwuje tę aukcję. Nie zdziwię się, jak już w momencie, kiedy oglądacie, jest po prostu sprzedane. Jak oglądacie mnie, no to obejrzyjcie sobie też może, co prawda kanał gamingowy jest już martwy, ale jeszcze raz was zaproszę, obejrzyjcie sobie tam recenzję, <laughs> obejrzyjcie sobie, jak tam grałem w Minecrafta, bo głównie polegało na tym, że nie ogarniam ni chuchu i w ogóle, bo nie ogarniam nawet do dzisiaj, nie? Więc myślę, że możecie się pośmiać, a przynajmniej mam taką nadzieję, że się pośmiejecie. No i zostawcie mi tutaj suba, bo tam to już średni sens, chyba że chcecie, no ale tam raczej kanał nie wróci, nie? Ale no po prostu zostawcie po sobie ślad, co jak wiecie, po prostu jest ważne. Dzięki, że byliście dzisiaj i do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!